To jest mój kolega Sonam, który wszystko ogarnia i dosłownie jest najlepszym przewodnikiem, jakiegokolwiek widziałem. Jest studentem, ma 23 lata, naprawdę jest świetny. I idziemy kupić dla mnie bilet na autobus, którym jutro wracam do Phuentsholing na granicę. Dworzec wygląda tak.
RSTA. Yes, we are there.
Czekam na dworcu, żeby mieć bilet na jutro. Wszystko tu jest na słowo honoru. O, a tam zobaczcie, co jest. Tam chłopcy chodzą wokół i dzwonią tym czymś, przy okazji wysyłając modlitwy do nieba. I co ciekawe, to nie tylko robią to starsi ludzie, którzy przeważnie są wierzący, ale też młodzi chłopacy, tak jak tam widzimy, coś mi usiadło na ręku. Tak jak widzieliście, ciekawe, że Butańczycy uczą się chińskiego, ale jest to bardzo ściśle związane z turystyką. Podobno chińscy turyści są o wiele lepsi pod względem finansowym oczywiście, w rozrzucaniu kasy od turystów z Europy, czy ze Stanów, czy z Australii. Po prostu Chińczycy mają bardzo dużo kasy. Ale niestety też są duże dysputy pomiędzy Bhutanem a Chińczykami, jeśli chodzi o granice, ponieważ Chińczycy budują drogi bezpośrednio w Himalajach na granicy pomiędzy tymi dwoma krajami i ostatnio zaczęli to samo robić Bhutańczycy, a Chińczycy zaczęli się burzyć. Wielka jest a teraz chryja na ten temat.
Teraz przechodzę obok z tego stadionu Changlimithang i tak jak widzieliście, Bhutan ma swoją drużynę sportową, ale ja nie jestem za bardzo sportowy chłopak i nie wiem za dużo na ten temat, ale wiem jedno, że niezbyt <laughs> dobrze im idzie to granie i przeważnie we wszystkich meczach, w których brali udział, to przegrywają. Być może ktoś z was, kto ogląda ten filmik, wie o wiele więcej na temat butańskiej drużyny piłki nożnej i może coś napisać tutaj w komentarzu. Może ja się czegoś nowego dowiem na ten temat. Bardzo bym chciał, żeby ktoś tutaj coś więcej na ten temat mi powiedział. Wiem, że chyba jeden butański piłkarz gra w międzynarodowej drużynie w Singapurze czy gdzieś, tak mi się obiło uszy. A jeśli już mówimy o piłce nożnej, to oczywiście kogo kojarzą? Lewandowskiego kojarzą. Udało się dostać autobus. Ten chłopak, z którym byłem wczoraj, to załatwił, że jak się zwolni jakieś miejsce, to do mnie zadzwonią. No i dzisiaj do mnie zadzwoniono i mam ten bilet, jadę autobusem do Phuentsholing na granicę. Jedziemy już chyba trzecią godzinę autobusem i wreszcie mamy przerwę na coś do zjedzenia. Ale powiem wam, że no dzisiaj to strasznie mi się jedzie, aż wziąłem Aviomarin, ale jakoś nie pomaga za bardzo. Zatrzymaliśmy się po drodze w restauracji, której właścicielami też są właściciele tej linii przewozowej, którą jadę. Jest tutaj dość oryginalnie.
Są zarówno turyści z Indii, jak i z innych autobusów, którzy tutaj przyjechali. Można coś sobie zamówić szybkiego do jedzenia. Ja zamówiłem kluski i wziąłem sobie Pepsi, bo Pepsi jest dobra na żołądek. Pani przyniosła mi jedzenie i powiem wam, że wygląda to jakoś tak oryginalnie. Wziąłem kluski i do tego pani przyniosła mi jeszcze chili i cukier. Zobaczymy, jak smakuje. No powiedzmy. Zjadłem, było bardzo smaczne. Jesteśmy w miejscowości w chmurach. Dosłownie ta miejscowość jest w chmurach. I zobaczcie, za mną, tam tutaj w tym miejscu, nie wiem, czy to widać, o tutaj tak jest. Tutaj no po prostu no, chmury są pchane w górę zbocza, albo natomiast na przykład po tej stronie też można zobaczyć, że dosłownie to miasto jest całe w chmurach. Bardzo ciekawe i dziwne uczucie. Oczywiście mamy też krowę. Indie są bardzo blisko <coughs> i tutaj tych krów też jest mnóstwo. Ta zupa była taka średnia, ale się najadłem trochę, można powiedzieć, na najbliższych, dopóki dojadę.